Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was vloga, takiego wakacyjnego. Ostatnio na kanale pojawił się vlog, taki luźny, więc stwierdziłam, że bardzo lubicie takie filmy, także będę je nagrywać. <laughs> Są wakacje, także e, korzystam z tej okazji i vlogi będą się pojawiały na bieżąco. I dzisiaj odpowiem Wam na pytanie, które bardzo często powtarza się pod filmikami, często je zadajecie na Instagramie, czyli czy będzie back to school? I bardzo dużo osób mnie o to pyta i mimo tego, że są wakacje, to stwierdziłam, że odpowiem na to pytanie, ponieważ wiele osób jest ciekawych, czy w tym roku będą pojawiały się odcinki z tej serii. Także dzisiaj jest sobota, tak, powiem Wam, że ja jakoś mam taką tendencję do nagrywania vlogów w sobotę. Ostatni vlog również nagrywałam w sobotę, w weekend, także kolejny weekend i kolejny vlog. Na dzisiaj nie mam jakichś szczególnych planów, postaram się jutro, ponieważ pewnie tego vloga połączę z dwóch dni, pokazać Wam przepis na omlet, ponieważ też kilka osób mnie prosiło, a w filmiku, jak Instagram decydował o moim dniu, wybraliście smoothie bowl i wtedy nie miałam okazji Wam pokazać. A przepis jest naprawdę bardzo prosty, to jest taki omlet biszkoptowy, bardzo często pojawia się na moim Insta Stories, ponieważ bardzo często jem to na śniadanie, składa się z dwóch jajek i z dwóch łyżek mąki, ale mm, trzeba odpowiednio go zrobić, żeby był właśnie taki puszysty i biszkoptowy. Także później Wam pokażę, a jak na razie ja zabieram się do sprzątania pokoju, ponieważ już e, pościerałam wszystkie meble. E, no, meble, może tak. <laughs> I teraz zabieram się do odkurzania, ponieważ e, to jest bardzo ważna czynność. Sobota jak sobota. Ustawiłam sobie jakąś kamerę, mam nadzieję, że dobrze mnie widzicie. Kiedyś bardzo często właśnie w taki sposób nagrywałam, że sobie ustawiłam kamerę tutaj na moim biurku. Yy, także przez te kilka dni, kiedy nie nagrywałam vlogów, na moim Insta Stories dodałam Wam zdjęcia, jak zrobiłam jagodzianki. Yy, I bardzo dużo osób prosiło mnie o przepis, także jeśli będę miała wolną chwilę, to mm, postaram się Wam albo nagrać, jeśli Was jakiś przepis interesuje też, to dajcie mi znać koniecznie w komentarzach. Pierwszy raz robiłam jagodzianki, oczywiście ja już wiele razy robiłam ciasto drożdżowe. Powiem Wam, że jagodzianki wyszły tak przepyszne, a najlepsze smakowały na ciepło. Także czas na odpowiedź na pytanie, czy będzie back to school. Także jeśli chodzi o film z przyborami szkolnymi, to na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent będzie taki film na początku sierpnia. Mm, ale wiecie, nie tak w pierwszych dniach, że pierwszy, drugi, tylko gdzieś tak wiecie, no około dziesiątego na przykład. No i zobaczymy. Ja zawsze tak dodaję te filmy, więc mam nadzieję, że to już nie będzie problem.
A później zobaczymy, jak z innymi odcinkami. Wiem, że też dużo osób prosi o film z biurkiem. W tamtym roku też chcieliście film z jakimiś, z jakimiś lunchboxami do szkoły na przykład. Także pomyślę, zobaczymy, ale na pewno film z haulem się pojawi, a później zobaczymy, jak z innymi odcinkami. Także mam nadzieję, że Wy się cieszycie. Ja powiem Wam, że mimo tego, że są wakacje, to zawsze w sierpniu jest tak, że już człowiek myśli o szkole. Może też przez filmy Back to School, ale zawsze mniej więcej, wiecie, te zakupy są w mojej głowie. Ale jak na razie, wiecie, jeszcze się trzeba cieszyć tymi ostatnimi dniami lipca i mam też w planach dzisiaj albo jutro posprzątać w moim biurku. Tak, ponieważ wiecie, z poprzedniego roku szkolnego trochę rzeczy mi zostało, ja jak na razie trochę ogarnęłam już wcześniej, na początku wakacji wzięłam wszystkie książki i jak na razie zostały mi przybory szkolne, które mi pozostawały. Także jeśli mam więcej rzeczy do szkoły, to nie chcę, aby one się marnowały i wtedy po prostu komuś oddaję. I tak to mniej więcej się prezentuje. Powiem Wam, że w Tigerze ostatnio znalazłam coś takiego i ja tego tyle szukałam, ja chciałam nawet to D I Y robić. To są takie klipsy, takie zwykłe spinacze. One nie są jakoś mega super wykonane, bo trochę się rozwalają. I one są na taką tablicę magnetyczną, którą ja mam tutaj. Ja mam takie serduszko. Dodatkowo, niby zwykłe spinacze Wam tutaj pokazuję, ale to jest naprawdę mega ważne, ponieważ tutaj jest magnes. I właśnie to jest idealne, aby przyczepić to tak. I ja czegoś takiego poszukiwałam, aby to tak, wiecie, fajnie wyglądało, że macie przyczepione do... Moje pokazywanie to jest naprawdę jakiś żart. Mam tutaj też, wiecie, jakieś takie zeszyty, których jeszcze nie używam. Tutaj jakieś tasiemki. Jak wiecie, kolekcjonowałam te tasiemki, taśmy klejące, te takie ozdobne, te takie, które kupowałam w Tigerze. Teraz za bardzo ich nie można dostać, ja mam ich naprawdę mega dużo. To jest naprawdę, ich jest masa i my z Martynką bardzo je lubiłyśmy. Ja chyba do końca życia nie zużyję. Ale jeśli chcecie zobaczyć tę kolekcję, to wpadajcie na odcinek Moja organizacja biurka dwa tysiące osiemnaście. Jeśli chodzi o gotowanie, o pieczenie, bo wiem, że też dużo osób lubi, jak wspominam o tym na vlogach, jak pokazuję Wam coś. I wiecie, co mnie najbardziej cieszy? Bo wiecie, ja tutaj Wam sobie pokazuję różne przepisy, ale najbardziej cieszy mnie to, jeśli Wy korzystacie z tych przepisów i dodajecie zdjęcia na Instagrama, albo oznaczacie mnie na stories i ja później to dodaję na mój Instagram, także jeśli mnie jeszcze nie macie, to zaobserwujcie koniecznie, Mela Modela Yty. I ciągle dodaję Wasze różne zdjęcia, także jest to bardzo miłe, że korzystacie z moich przepisów. Najczęściej właśnie robicie makaroniki, pancake'i i smoothie bowl. I to są trzy rzeczy, które naprawdę chyba Wam bardzo przypadły do gustu i mam nadzieję, że jak Wam pokażę omlet, to dużo osób będzie korzystać. No.
Także zawsze mnie to mega cieszy i bardzo lubię. Właśnie otworzyłam moją szafkę i powiem Wam, że myślałam, że będzie gorzej, a ostatnio właśnie na początku wakacji trochę tu ogarniałam, także nie jest źle. I tutaj jakieś długopisy, ponieważ dostałam od Martynki na urodziny. A jeśli chodzi o zeszyty, to wydaje się, że ich, jest ich dużo, ale tak naprawdę te cztery zeszyty odpadają, ponieważ ja takich cienkich zeszytów nie używam. I tutaj zostały mi jakieś zeszyty z Oxforda, matematyka, ponieważ one są tematyczne. Tutaj jest biologia, a tutaj jest język polski. Także pewnie w tym roku nie będę szalała z zeszytami, ale jednak ja zawsze po pierwszym semestrze wymieniam zeszyty, ponieważ mi się kończą. Tutaj też taki jeden ładny, o, on mi się mega podoba. Tutaj mam zeszyty A cztery, dwa takie Pukapat, ale jakoś nie miałam okazji z nich skorzystać, także może akurat w tym roku się uda. No i tutaj jeszcze, nie wiem, czy ten nie jest używany, nie wiem, dlaczego on tutaj leży. A tutaj już w tych pudełkach są jakieś takie pojedyncze rzeczy. O, moje Stabilo Mazaki. Hit. Tutaj jest właśnie taka gumka do ścierania w kształcie paluszka. Tutaj o, hot dog, piesek. To jest trochę cringe. To są dwie rzeczy, które dostałam w Funday Boxie. Pierwsza z nich jest tak, to są takie karteczki do planowania. Można tutaj napisać sobie, co będziemy robić o danej godzinie. Tu mamy pierwsze literki, Monday, Tuesday, Wednesday i tak dalej. Też możemy pisać, co mamy do zrobienia, ale jakoś, nie wiem, nie przemawia do mnie ta forma. Tutaj ostatnia rzecz, też z Funday Boxa, co należy zrobić przez tydzień. Tutaj mamy jeszcze jakieś takie pojedyncze długopisy. Tak naprawdę te takie słodkie, które tutaj widzicie z liskiem, makaroniki, to są naprawdę cienkopisy. Ja na początku byłam pewna, że to będą długopisy, ale to są takie cieniutkie cienkopisy w kolorze czarnym, takie lekko, można by powiedzieć, żelowe. Także ja na razie sprzątam, nie mam jeszcze przyborów szkolnych, także efektu końcowego nie zobaczycie i dopiero później pewnie nagram organizację biurka. Za chwilkę będę robiła omlet biszkoptowy, także stwierdziłam, że Wam pokażę. Mam dwa jajka, oczywiście jeśli chcecie więcej, to możecie podwoić przepis. I oddzielę sobie żółtka od białek i do tej miski mm, wleję sobie białka i będę je ubijać na sztywną pianę.
In the ring, you And hit me with a word you
Moje białka są trochę podbite, na początku też dałam szczyptę soli, aby po prostu lepiej się ubiły. I teraz, jeśli chcecie, aby wasz omlet był słodki, to dodajcie trochę cukru. Ja tutaj dodaję tak łyżeczkę ksylitolu. Jeśli nie dodacie żadnego cukru, ani ksylitolu czy miodu, to wasz omlet będzie taki wytrawny, więc możecie go jeść i na słodko, i na słono. I kiedy moje białka są już ubite, będę dodawała po jednym żółtku, bardzo delikatnie mieszając. Także tutaj mam żółtka i po jednym wlewam.
You're never gonna keep me down, you're never gonna keep me down, oh no, no.
I teraz do ubitych dwóch jajek dodaję dwie łyżki mąki. Ja dodaję jedną łyżkę mąki pszennej i drugą łyżkę mąki kokosowej. Wy możecie zrobić tak jak chcecie, ale dzięki mące kokosowej ten omlet jest taki bardziej kruchy, ale oczywiście jeśli nie macie, to możecie użyć dwóch łyżek mąki pszennej. I teraz bardzo, bardzo delikatnie mieszamy. Jeśli chodzi o smażenie omleta, to ja to robię na takiej dość małej patelni i delikatnie przecieram masłem klarowanym. Wy możecie oczywiście smażyć na czym chcecie, ale najlepiej jeśli będzie to właśnie masło klarowane albo na przykład olej, ale naprawdę bardzo mała ilość, żeby tylko przetrzeć ściereczką. Pamiętajcie o tym, aby omleta smażyć na bardzo małym ogniu, ponieważ może Wam się wydawać, że z dwóch stron będzie bardzo mocno przypieczony, ale tak naprawdę w środku może być surowy, także pamiętajcie o tym, aby robić to wszystko na małym ogniu, aby on właśnie tak delikatnie dochodził. Dodatkowo ja przykrywam jeszcze przykrywką, to jest bardzo ważne, także nie pomijajcie tego kroku, a Wasz omlet będzie właśnie puszysty. I tak się prezentuje omlet bez niczego, ale ja oczywiście na górę dodaję mnóstwo dodatków. Wy oczywiście możecie użyć nutellę, dżem, jogurt naturalny. Ja akurat pokażę Wam taką moją wersję.
All my love is feelings of emotion. All my love, I give you my devotion. All my love, I can't be without you. They say patience is a virtue. Always said I will never desert you. You said you wanted to see me, but I'm still waiting for you to.
I oto omlet po przekroju, zobaczcie, jaki jest puszysty, naprawdę przepiękny. Hej kochani, witam Was w poniedziałek. Przez weekend za dużo nie nagrywałam, także stwierdziłam, że tego vloga połączę również z dzisiejszym dniem. Ja zaraz wybieram się na miasto, już niedługo urodziny mojej babci oraz urodziny Martynki, na które się wybieram. Zostało mi jeszcze trochę czasu, ale wiadomo, nie chcę robić wszystkiego na ostatnią chwilę, także stwierdziłam, że dzisiaj mam wolny dzień. No, wakacje, więc każdy dzień jest wolny, ale dzisiaj mam taki luźny dzień, który przeznaczyłam właśnie sobie na jakieś zakupy.
Pochodzę też sobie może po Starym Mieście, zobaczymy, jak ten dzień spędzę i mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć i będziecie oglądać dalej. Dzisiaj jest przepiękna pogoda, także ubrałam się tak na luzie. Mam zwykły t-shirt Warszawska Lala oraz y, shorty. Także to tyle, jeśli chodzi o moją stylizację. Biorę plecaczek, no i jedziemy. Jestem właśnie obok galerii i wiem, że zawsze jak jestem z Martynką i oglądacie mnie na bieżąco, to pewnie pamiętacie to miejsce, ponieważ często jak idziemy, no to właśnie nagrywamy tutaj. Jestem właśnie w Empiku i powiem wam, że tu jest tyle sztos rzeczy i mimo tego, że są jeszcze wakacje, to O M G. Ale też nie będę za bardzo wam tutaj pokazywać, ponieważ już niedługo chcę zrobić odcinek taki jak był w tamtym roku.
Much I care. You need to show me what you feel for me.
Hej kochani, ja właśnie przyjechałam do domu. Powiem wam, że jest tak gorąco na dworze, chyba około dwudziestu ośmiu stopni, ale naprawdę w ogóle nie czuć wiatru. Kupiłam kilka rzeczy Martynce na prezent. Oczywiście nie będę wam pokazywać, co kupiłam, ponieważ Martynka może oglądać tego vloga, także nie chcę, aby się dowiedziała. Kupiłam też składniki do zrobienia dwóch ciast, ponieważ w tym tygodniu mam w planach zrobić ciasto fit oraz nie takie fit, ponieważ będzie to carpaccio. Teraz pokażę wam takie mini zakupy jedzeniowe, ponieważ byłam w Rossmannie i bardzo lubię ten taki dział ze zdrową żywnością, także kupiłam kilka rzeczy, ponieważ właśnie mam w planach zrobić takie zdrowe ciasto. Tutaj mam orzechy nerkowca, takie dość małe opakowanie, ale tyle mi wystarczy. Dalej mleko kokosowe, takie bardziej mleczko w puszce. Dalej mamy taką biopszenicę z miodem. Dalej coś, co bardzo lubię. Mam tutaj trzy rodzaje. Tą wersję akurat kupiłam w Empiku, tak przy kasie zobaczyłam, także stwierdziłam, że wezmę. One są w większości na bazie mąki z soczewicy, oczywiście też jest skrobia kukurydziana, ziemniaczana. Mam akurat tutaj takie w dwóch smakach, takie z solą i tutaj z bazylią i z pomidorem. Jadłam też takie humusowe i one też są przepyszne. Teraz jak są wakacje, to uwielbiam wieczorami oglądać jakieś filmy, seriale, coś na YouTubie i właśnie podjadać różne przekąski. Kto też tak robi, niech napisze w komentarzu. <laughs> I jeszcze dwie rzeczy z H and M-u. Powiem wam, że jestem uzależniona od kupowania takich rzeczy. Mam w domu mnóstwo właśnie tych takich gumeczek na rękę, ale bardziej one są przeznaczone, aby upiąć włosy. I powiem wam, że ja nie używam teraz zwykłych gumek, tylko ciągle dobieram do stylizacji jakiś kolor. Ta gumeczka po prostu ma takie zwisające pasma i naprawdę bardzo mi się spodobała, jest taka wakacyjna. I druga rzecz to jest taka opaska na głowę również. Mam taką tylko czarną, a ta jest taka egzotyczna, również mi się spodobała. Także takie mini zakupy, więcej wam nie pokazuję. Kupiłam też kilka rzeczy szkolnych. Tak, wczoraj robiłam porządki, zobaczyłam, czego mi brakuje, co chcę, aby pojawiło się w moich filmikach Back to School. Kochani, ja już będę się z wami żegnać. Za chwilkę idę spać, także oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję za poświęcone na oglądanie czasu. Buziaki. Pa, pa!